Europoseł Konfederacji Marcin Sypniewski tworzył w Bydgoszczy swoje biuro.
Mamy dzisiaj powody do dumy, bo właśnie w naszej ukochanej Bydgoszczy otwieramy miejsce, które będzie prawdziwym centrum wolności, dialogu i pracy dla mieszkańców. To nie jest biuro dla polityków, to jest biuro dla ludzi.
Mówi bydgoski radny Paweł Siek. Sypniewski przez wiele lat bez sukcesów kandydował z Bydgoszczy, udało mu się to dopiero z okręgu śląskiego, bowiem w praktyce mniejsze formacje z kujawsko-pomorskiego nie mają przy obecnej ordynacji szans na mandat.
Myślę, nasz największy tutaj lokalny sukces, gdzie mamy swojego w końcu europosła. Wydawało nam się to zawsze, że to jest coś odległego, o czymś, co będziemy marzyć dopiero w przyszłości. Na szczęście nasze marzenia się zrealizowały.
Wskazuje Damian Gastoł.
Państwa, bardzo mi miło dzisiaj otworzyć biuro w Bydgoszczy. Wprawdzie to nie pierwsze moje biuro, bo otworzyłem już cztery w województwie śląskim, ale bardzo się cieszę, że w moim rodzinnym mieście też biuro powstało.
Europosła Sypniewskiego pytaliśmy o przyszłość Europy.
Chciałbym poznać Pana pogląd na temat przyszłości Europy. Pewnie o raporcie Mario Draghiego Pan słyszał, że Europa jest mało konkurencyjna, że chociażby przegry... niby mamy innowacyjnych ludzi, ale wolą Stany Zjednoczone, bo jest łatwiej.
Problem w tym, że od początku kadencji to my już debatowaliśmy w Parlamencie Europejskim na temat trzech raportów, bo był raport Draghiego, później raport Lenty i teraz jeszcze raport dotyczący obronności. I one dobrze diagnozują sytuację, bo one wskazują, że Europa jest mało konkurencyjna, ma wysokie koszty pracy i wysokie koszty energii, też w wyniku całej polityki klimatycznej. Natomiast do tego trzeba znaleźć sposób rozwiązania i moim zdaniem chociażby w raporcie Draghiego to rozwiązanie, które się podsuwa, jest fatalne, no bo on proponuje zaciągnięcie długu, żeby sfinansować wielkie inwestycje, które pobudzą rozwój. Tylko że ten dług przecież w przyszłości będziemy musieli spłacać i pytanie, czy to w dodatku cokolwiek da. Proszę spojrzeć na to, jakie są konsekwencje na przykład polityki klimatycznej. Unia Europejska od kilku lat od ki- prowadziła kampanię mającą na celu przesadzenie ludzi z samochodów spalinowych do samochodów elektrycznych. Ludzie nie chcą jeździć samochodami elektrycznymi, wolą tradycyjne samochody i w związku z tym jest jeden problem z ich sprzedażą. Drugi problem z ich sprzedażą jest taki, że są one drogie. No i co się zrobiło? Chińczycy zaczęli produkować tanie samochody elektryczne, korzystając z tego, że mają tanią siłę roboczą, nie mają zielonego ładu, no i przy okazji są subsydiowani przez państwo, czyli jest to też nieuczciwa konkurencja. No i spowodowało to, że europejskie koncerny przegrywają tą konkurencję i widzimy efekt teraz w Niemczech, gdzie te fabryki są praktycznie przeznaczone do zamknięcia i pewnie poda się im kroplówkę, bo Niemcy jakby zamknęli fabryki samochodów, to tam chyba nie skończyłoby się tylko na upadku rządu. rządu. No i, no i to pokazuje, jak ta polityka działa, że niby chce się, że ludzie mają jeździć tymi elektrykami i jak zaczynają kupować elektryki tylko nie europejskie, ale chińskie, to już się to nie podoba Unii Europejskiej. To jest jedna wielka hipokryzja. Oni wcale nie chcą, żeby, żeby prawda, bronić klimat, tylko ma to na celu przeobrażenie gospodarki w taką, żeby określone grupy interesów na tym zarabiały. I wydaje mi się, że coś się zaczyna zmieniać, bo te raporty rzeczywiście pokazują, że nie jest dobrze, bo praktycznie na każdym posiedzeniu omawiamy jakiś kryzys. Jest kryzys w branży motoryzacyjnej, kryzys imigracyjny, kryzys na rynku stali, kryzys energetyczny i część tych elit europejskich zaczyna sobie zdawać sprawę, że coś trzeba z tym zrobić i z pewnością myślę, że zaczną być poluzowywane niektóre przepisy dotyczące polityki klimatycznej. Już na ostatnim posiedzeniu odroczyliśmy wejście w życie rozporządzenia o wylesianiu, które było czymś absurdalnym i nakładało na wszystkich, nawet na wydawców prasy, obowiązki e, tam oświadczania, czy papier do tego, do wydania pochodził z lasu, e, z kraju, gdzie się, prawda, wycina lasy, czy nie, i nakładał ciężary. Także myślę, że te kolejne przepisy też powinny być odraczane.